Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Służbista. Regulamin nie przewiduje tego. Kierownik nie wyraził zgody. Nikt mi o tym nie powiedział. Plany tego nie obejmują. Przymknie się oko, nikt tego nie zabronił. Zrobimy to od ręki. Wpisuję to do swojej listy zadań. Jakich ludzi spotykasz na swojej drodze? Jakim człowiekiem ty jesteś? Lekcja z dzisiaj. Jeśli nie chcesz czegoś zrobić, to znajdziesz sposoby, aby tego nie zrobić. Jeśli chcesz coś zrobić, to znajdziesz sposoby, aby to zrobić. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!